Dzisiaj jest wielki dzień i zaraz zobaczycie dlaczego. Ale najpierw jedziemy po Arka.
Jest jakieś 10 par ubrań. Cześć.
Cześć. Jedziemy na lot balonem. Słuchajcie, jest problem. Byliśmy na Błoniach i jeszcze nikogo tam nie ma, a jest godzina 3:53, zaraz czwarta, a lot ma być o 5:00. Oni mają jeszcze z godzinę przygotować się na ten cały lot, więc może to w ogóle nie wystartuje. Tu nic nie ma. Co to ma być? Sprawdziliśmy Błonie, Park Poniatowskiego i Plac Dąbrowskiego. I tu nic nie ma. A jest godzina 4:30. Co się właśnie wydarzyło? Zadzwoniliśmy do organizatorów tego całego lotu i dowiedzieliśmy, <laughs> powiedziałem, że jestem z prasy i chciałbym się dowiedzieć, kiedy będzie ten lot. Powiedzieli, że na Stawach Jana, więc jedziemy na Stawy Jana. Mamy 6 minut do Stawów Jana, to będzie 4:42, a lot zaczyna się o 5:15. Myślę, że tam ludzie już są, ale możemy zdążyć. Do tego mam 17% baterii, 30 chyba procent baterii w dronie i mikrofony mi zaraz padają. Czy damy radę? Nie wiem. Ale jedziemy.
Choć się domyślam. Damy radę!
A do tego gaz mi się kończy. Omega.
To jest balon?
Nie. To jest jakiś wielkol...
To jest polo?
To jest balon? Nie.
Nie, to jest jakiś
Sterowiec.
To oni rozkładają balon.
Nie, to jakieś fiuty, które chcą... To jest pies! Jezu, pies!
Ja myślałem, że to reklamówka.
Ja nie mogę, ja też myślałem, że reklamówka.
Ty prawie to uderzyłeś.
Jezu, pomyśl, że ja bym zabił psa. O mój Boże.
Ale dlaczego on tam stoi?
Jezu, to jakiś biedny psisko. Ej, to jest już nowa misja. Pomagamy psu. Dobry. Państwo do Biedronki czy na balona?
Na balona, ale tak
A będzie ten balon? Wiedzą Państwo coś? Dobra, jest 5 rano, ten bilet to tam nieistotny. Piskuś! Jeju, piesek prawie dostał.
Widziałeś, jaki on był szeroki?
Co?
Widziałeś, jaki on był szeroki?
No nie ma!
No ona nie powiedziała, że o 5 dopiero co będą się rozkładać?
Stary, trzeba polecieć tym. A tam coś się nie dzieje? <clears throat> Tak jest.
Ej, chyba jest brudny obóz.
Jesteśmy na miejscu. Czekamy na nasz lot. Tak jest, reportaż. Kontynuujemy.
Emocje jak na krzywa.
Jak na zbieranie puszeczek.
Powinniśmy mieć teraz swój balon i udawać, że jesteśmy tą firmą.
U, i wszyscy tam lecą.
No.
I stary, mamy taki przyczepkę po prostu z napisem balon. Totalnie balon.
Nie, nie idę, nie nagrywaj. Ty nagrywaj.
Nagrywaj.
Podejdź do niego i nagrywaj.
Ja podejdę, a ty nagrywaj.
No nie, no to mroź, to już wolę ja gadać jak ty.
Nie nagrywaj. Tak, trzymaj, trzymaj.
Czekaj. Nie masz włączonego mikrofonu, nie?
Nie. Patrzyli się na bebech. <laughs>
Gapisz mi się na bebech? Nie.
Powiedzieli, że czerwony balon będzie latał na uwięzi i nim tylko można lecieć w ogóle w górę. Inne są tylko dla pojedynczych pilotów. To się dzieje. To się dzieje.
Dobrze, trzymamy się za wszystkiego, co nie za gumowe.
Areczku, leć. Ale grzeje.
No, łapać mnie! Arek, gdzie ty jesteś? Ja ci dam palić, kurde. I możemy chyba się oderwać, bo będzie lżej.
Dziękujemy.
Dobrze, jedziemy, dziękuję.
Mission accomplished. Jedź.
Czekaliśmy 2 godziny, żeby polecieć 15 sekund.
<laughs> Warto było. <laughs> Polecieliśmy, mamy to. <laughs> Sukces.
I pyk! Wstaliśmy o 3:00, pojechaliśmy do jednego miejsca, nie było, do drugiego miejsca nie było, do trzeciego miejsca też nie było. Zadzwoniliśmy do organizatorów, dostaliśmy cynk, przyjechaliśmy na miejsce, czekaliśmy 2 godziny i udało się. Polecieliśmy balonem na 7 metrów do góry, ale polecieliśmy balonem. Nieważne jest, ile będziemy czekać, ważne jest to, że mamy naszą przyjaźń, Arek. <laughs> Ważne jest to, że polecieliśmy balonem, kozacko.
Latajcie balonami, mordeczki.
Yo.
Jeszcze teraz subskrybuj, daj lajka i dzwoneczek.
<laughs>
To się wytnie.